Gapisz mi się na bebech?
<laughs> Kurwa, jaki offroad Kawasaki. No nie. W ogóle nagrywam. Nie macie nic przeciwko, żeby być?
No trochę mam przeciw.
Dobra. Łańcuch był smarowany, trzeba... O, tylko może ja ją wyłączę, bo mi w łeb będzie dawać. Ja p***dolę, Leosi, nie? Nowe, nowe klamki, pozdro. A więc siema, siema, ja jestem Looney, no i witam was, witam was w tym oto motovlogu. Dzisiaj jest akcja prosta, rozdajemy wlepki. W międzyczasie jedziemy jeszcze do sklepu motocyklowego, bo sobie chcę zakupić tutaj takie śrubki, żeby pozamieniać je właśnie na, na kolor złoty. I wypatrujemy widza, bo pierwszy widz, który właśnie chciał naklejkę, ma być tutaj gdzieś... A, dobra, mamy tutaj widza. E, na Instagramie pisałem, że po prostu kto, kto by chciał wlepki, to niech się zgłasza. No i kilka osób się zgłosiło. Siemano! Cześć, siema. Już ci daję.
Kurde, chwila, moment przyjechałeś.
No, bo teraz akurat wyjeżdżałem. Czekaj.
A Morek jak?
Yy.
Się trzyma?
Najpierw otrzymaj. Wiesz co, Amorek... Yy, trochę go ulepszyłem, bo... Dobra, lecę dalej. Dzięki również za oglądanie.
Nie ma za co. Siema.
Na razie. No i pierwszego widza mamy. Klasa. Niepokoi mnie, kurde, no zamontowałem sobie nowe manetki i patrzcie, co się dzieje z tą gumą. Ja pierdzielę, Leoshi. Świetne, nie? Lecimy prosto na Sierpc już teraz. Pisałem właśnie w ogóle, że te naklejki e, będą rozdawane. Więc jeżeli jesteście jeszcze chętni e, na właśnie odbiór wlepki, no to kurczę, zapraszam na mojego Instagrama. Tutaj wam się teraz pojawia gdzieś. No i na Instagramie wystarczy do mnie napisać, no i takową wlepkę e, sobie otrzymacie. Wiadomo, różnie to jest z czasem, ale zazwyczaj staram się starczyć, kiedy tylko mam wolną chwilę.
Ej, no wam powiem, że jest tragedia z tymi manetkami, bo ja czuję, jak one normalnie, no patrzcie, co się dzieje. Ja pierdzielę, ej nie no, to jest porażka po prostu. Ja nie wiem, albo je odeślę, albo je skleję, bo to jest kurde aż niebezpieczne. Podjedziemy akurat w sierpcu jeszcze do jakiegoś Actiona czy po coś po klej, bo naprawdę, no patrzcie, no ja przyspieszam, chociaż, chociażby teraz ja przyspieszyłem i czułem, jak normalnie ona mi się roluje w ręku. No i dojeżdżamy pod Złote Łuki, tak zwany Sierpc. Pierwsze co, to chyba wjedziemy do mm, po klej, żeby skleić sobie te manetki, albo może na powrocie. To na powrocie, bo jeszcze później maczka może zahaczymy. Tak, tu można wyjeżdżać, no i klasa. O Jezu, ale dziura, dobrze, że w nią nie wpadłem. Kurde, nie wiem. Dobra, zjeżdżamy tutaj, bo ja nie wiem, gdzie to jest. A w sumie tutaj sobie ustaniemy tak koło, koło ciągniczka. Te ciągniki to będą naprawdę wyznacznikiem motovlogów, nie? Zbieramy ciągniki na motovlogach normalnie, tak o, dobra. Dobra, trasa, gdzie to jest? Aha, to jest tutaj. Patrzcie to, to jest normalnie przed nami. Ej, dobra. No a tu jest ten, tu jest oznaczenie. Gdzie to jest? Wjazd? O Jezu. No tu jest wjazd oznaczony, a ja tam poszukałem. O Jezu, ale droga, ja pierdzielę. To tutaj, a tam jest sklep oznaczenie. O kurde mać. Tą drogę to... Dobra, aż mi sto jeden stopni wybiło. Się chyba wiatrak uruchomił. Dzień dobry.
Gapisz mi się na bebech? Widziałem.
Lecimy. Niestety nie było złotych, były w innych kolorach, w sensie były srebrne, chyba czerwone.
I do kawy nie było tak typowo, właśnie złotych. Jeszcze taki zestaw, ale kosztował sto pięć złotych, plus to, że nie wiadomo, plus nie wiadomo, czy w stu procentach by to się wszystko złożyło, w sensie by pasowało, także, także lecimy na Maka i musimy pamiętać, żeby te kupić jakieś super glue. Dzień dobry. Żeby kupić jakiś super glue, no i e, skleić sobie te manetki. <laughs> Kurwa, jaki offroad, Kawasaki Z X sześć R offroad, offroad machine, enduro, enduro style. O, mam, mam pomysł, idziemy do Actiona i patrzymy na akcesoria motocyklowe. Nie wiem, czy wiecie, ale ja wiem, że aż dziewięćdziesiąt procent albo osiemdziesiąt procent, nie pamiętam już, e, osób, które mnie oglądają, nie subskrybują kanału, także bardzo was proszę, e, dawajcie suby, bo naprawdę to nakręca. Jak wiecie, jest pięć ostatnich subów, e, zawsze na początku odcinka, e, więc jeżeli chcecie się tam znaleźć, może szczęście wam dopiszę i akurat to wy się pojawicie. E, dobra, gdzie to jest Action? Ej, ciekawe, czy coś będzie na motocyklach, aż sprawdzę. Jakieś cie-, ciekawe gadżety. Dzień dobry. Normalnie LEDa montujemy do kawy. Jest tu jakiś... Boże, jak mi but strzela. Mamy dosłownie super glue, także zobaczymy, na ile on się zda. Idziemy do Maka, ja sobie w tym momencie zjem. E, w sensie zakroplę sobie to, zjem i zobaczymy, czy to cokolwiek będzie warte. Szczerze to mam wątpliwości, <laughs> że to cokolwiek da, no ale zobaczymy. Gramy w Snake'a normalnie. O, tutaj się przeciśniemy. Żebym sobie ładnie pokleił. Ale poleciało. Dobra, jeszcze z tej strony. Mam nadzieję, że tam nie ma żadnego prześwitu w tych manetkach. No nie. O nie. Dobra, to i tak jest do wymiany. Jest luz. <laughs> Dobra, trudno. Muszą być straty. Idziemy coś zjeść. No i patrzcie, na sztywno jest. Nie mówiłem wam, ale e, ziomek, z którym jechaliśmy właśnie po Ninja moją, kupił sobie moto. Byliśmy, oglądaliśmy, no i zakupił. I nie jest to sześćsetka. To już jest wyższy kaliber. Może dzisiaj się przejedziemy nią, bo w sumie dzisiaj jeszcze nie jechałem. Znaczy ogólnie jeszcze nie jechałem nią. Trzeba rozdać te wlepki. Pojeździmy sobie z... Znaczy, tfu, z wirusem. Także będzie dobrze. No nie.
Dobra, wyjeżdżamy do kolejnego widza. Przed chwilą z nim pisałem, także... Także kolejne wlepy będą rozwiezione. No, więc zaraz będziemy u kolejnych widzów. Nie wiem, gdzie to jest dokładnie. Podobno gdzieś tutaj. Ja jebie, nie, no nie wierzę, jak mi ta kamerka. O ja cię, nie, no nie wierzę, słuchajcie. Nagrywa się chociaż teraz? No nagrywa się. Włączyłem nagrywanie, jak jechałem do chłopaków. Bardzo mega w porządku mordy. No i kurde, dosłownie nagranie trwało dwadzieścia sekund i pokazał mi jakiś błąd. Dobra, no trudno. Trudno, no tak, takie rzeczy się dzieją. E, ale chłopaki robili sobie ze mną ogólnie foty, chwilę pogadaliśmy. E, nie dowierzali, że przyjechałem. E, no ale no mówię, no szkoda, że się nie nagrało. Teraz dopiero jak jechałem, to zobaczyłem. Znaczy jak jechałem, w sumie to jak robiliśmy sobie zdjęcia, to sprawdziłem na kamerkę, patrzę, a tam jakiś błąd wywaliło. Także niestety się nie udało tego nagrać. No, lecimy teraz do mm, znajomego, który w sumie już na motovlogu raz wystąpił. Jak akurat przejeżdżałem K T M-em, to szedł. Elo.
Kurwa, widzę, sprzęt chodzi, co?
Jo, aż piszczy. Siema.
Dziękuję.
Trzymaj. Promuj. No toż kurde, weź do Jasi. <laughs> Pro, promuj, promuj.
Na kask będzie, na rower będzie.
No, dokładnie. No i dobra, i podjeżdżamy sobie tutaj pod szkołę. Tutaj właśnie ma być koleżanka, która, która zamawiała wlepy, można powiedzieć. Nie wiem, sobie chyba w cieniu staniemy.
Hej.
A, to ty, siemka, cześć. A już miałem zdjęcie wysyłać. Oj, no i poszedł telefon. Dobra, zaraz podniosę, spokojnie. Ty...
Słoneczek będzie, ale zapomniałam wziąć.
Dobra, dobra, no spokojnie, jeszcze się spikniemy. O kurde. Dam ci trochę tych naklejek, to tam popromujesz, proszę bardzo. Koleżanka też chce? <laughs> Proszę bardzo. Ja i tak zejdę, bo jeszcze na kolegę jednego czekam. Się umówiliśmy na jazdę. W ogóle nagrywam. Nie macie nic przeciwko, żeby być?
No trochę mam przeciw.
Dobra, to jak coś to ten, zamarzy twarz. Koleżanka tutaj nagrywa, ale pracę mogę wrzucić? <laughs> Dobra, to wrzucimy tylko pracę. Dawaj, chodź tutaj bliżej, bo cię chcę nagrać. Do motovloga, że... Chcę cię nagrać do motovloga, że kupiłeś nowy sprzęt.
<laughs> Nie mam mikrofonu i tak podpiętego pod interkom. Także widzimy się chyba już na trasce, jak będziemy sobie lecieli. Eee, bo jedziemy na Brodnicę, lotkę zrobić i, i tyle. Nie gumuj. <laughs> Jak ja słyszę dwa biegi... A, zerwała. Jak ja słyszę, jak ty dwa biegi redukujesz, to już podejrzewam, że będzie guma. A, poszedł. Aż hamować zaczął.
No chyba zrobiła, co?
<laughs> Chyba już. No nie, chyba nie, nie patrzyła się?
Zrobiła? Zrobiła.
Dobra, jest. Serduszko.
Simba.
No muszę jakbym wtedy tą kawą jechał. Ale dziwnie. No to już... To już nie jest sześćset. A w ogóle jaką to ma reakcję na gaz? Wszystko tak gładko chodzi. Nowe moto. Nie wiem, może to placebo, ale naprawdę mam wrażenie, że jakoś naprawdę no jest sporo mocniejszy niż od tej mojej kawy. Fajne. <laughs> I przejażdżka Gixem zaliczona. No i co? I dziękuję wam za oglądanie tego motovloga. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie wlepki, no to piszcie do mnie. O Jezu, Kawasaki Offroad. Jeżeli chcecie wlepki, no to piszcie do mnie na Instagramie. Tutaj macie jeszcze raz Instagrama. No i co? I dziękuję wam za oglądanie tego materiału. No i do następnego. Siemano!